Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian. W dzisiejszym filmie powiemy sobie o tym, jak widzę przyszłość tego kanału, porozmawiamy sobie o ostatnich wydarzeniach w WWE, no i po prostu zajmiemy się moją karierą. Więc tak, na początku Adam Pearce. Nie miałem za bardzo wyboru, gdzie <laughs> Superstar Shake Up.
I don't know if you heard, but there's a superstar shake. How do you think that's up to you?
Nie, Shake Up, nie, nie, nie.
Anything else I should? There's a
Zostajemy. No i co, tak naprawdę tutaj na social mediach nic ciekawego nie mam. Na moją odpowiedź czeka Paragon, ale oczywiście my już sobie pogadaliśmy, rozdział z nim został zakończony, Woods szuka rywala do pasa interkontynentalnego, więc wydaje mi się, że tak po prostu czas na heel turn, tak mi się wydaje. <gasps> Okej, dobra, jest Edge na zapleczu i pewnie to nie zwiastuje rywalizacji z nim, ale no nie ukrywam, byłoby to moje małe marzenie jako postać w grze, prawda, żeby zmierzyć się z Edge'em idolem i właściwie uważam, że Edge jest postacią, która zasługuje na walkę o mistrzostwo WWE, no czekamy na jego powrót, bo no, to wszystko, co miało miejsce z Judgment Day, to żal komentować tę całą sytuację, się porobiło w WWE, ale zanim porozmawiamy o sprawach miłych, ciekawych, to po prostu to, jak widzę przyszłość tego kanału. No słuchajcie, kończę już na pewno z tym, że filmy miały się pojawiać 3 razy w tygodniu, nie chcę nikomu robić nadziei, będę po prostu szczery, w ostatnim czasie nie miałem ochoty nagrywać WWE, tak po prostu, nie czułem jakiegoś mega zainteresowania, aczkolwiek nie chcę kompletnie porzucać wrestlingu, prawda, bo nadal chcę wam to pokazywać, uważam, że to jest naprawdę spoko gra i ja też znacznie częściej zerkam na WWE teraz ze względu na sytuację. Jeszcze pewnie częściej będę oglądał, ale o tym zaraz. Tak czy siak, no na pewno chcę wam zagwarantować ten jeden film tygodniowo, myślę, że na luzie dojdziemy do dwóch, ale też no, nowa gra WWE to będzie miała premierę dopiero w marcu, ponieważ kompletnie zmienili ten harmonogram. I no, czy do marca będą się pojawiały filmy z W na tym kanale? Nie wiem, nic nie obiecuję, ale nawet myślałem, czy nie zagrać sobie GM Mode'u, o który często pytaliście, tylko nadal, no nie byłoby to nic regularnego, jednak wydaje mi się, że GM Mode, w którym to też bym słuchał się waszych sugestii, prawda, taki wspólny GM Mode byłby nawet spoko, tylko też chciałbym dojść do takiego momentu, w którym tę karierę mogę zakończyć. Chyba będę musiał, no niestety, zrobić sobie spoiler i zobaczyć, jak koniec tego trybu wygląda. Czy jednak muszę mieć wszystko na 100%, czy no nie wiem, no nie mieliśmy jeszcze Royal Rumble, prawda, nie byłem w main evencie WrestleMania. Muszę zobaczyć, czy jest sens to tak cisnąć do końca, czy jednak ta kariera tak naprawdę się nie kończy, więc to sobie zerknę i zobaczymy na podstawie też tego, pomyślę, co jeszcze z tej gry można wycisnąć, ale jak tak patrzyłem, to GM Mode wygląda naprawdę ok i wydaje mi się, że nie byłby to aż tak zły pomysł.
Muszę uważać, ponieważ Edge, sorry, że tak zerkam, ale sprawdzam, czy się dobrze audio nagrywa. Muszę uważać, by Edge finishera nie zrobił, bo no wiemy, jak to jest. Ja mogę dominować w tym brawlu, oczywiście to, czy go wygram, czy nie, nie robi za bardzo różnicy. Ważne, by po prostu się tutaj poobijać. Okej, wracamy i tutaj oglądałem, że można fajnie rozwalić te barierki, byleby tylko Edge mną ich nie rozwalił. Edgecution i bardzo możliwe, że zaraz zobaczymy Spear i bardzo możliwe, że to też będzie koniec. Ja mam jeszcze możliwość kontry i oby do tego doszło, no nie. Jest suplex, ale wstanę czy nie wstanę, bo okej, i teraz naprawdę no jest Enziguri, czy cokolwiek. Chwila, by jeszcze cokolwiek tutaj zrobić. Tak zerkam ciągle w lewą stronę, bo mam wrażenie, że audio może mi się troszkę źle nagrywać, jestem zestanowany, więc no przegrywam ten brawl, to jest oczywiste, Edge zrobi jakąś serię, no ja po prostu dostaję teraz po ryju, nie wiem, Edge, no. O tym właśnie myślałem, Spear, który jeszcze nie kończy tego starcia na zapleczu, co jest w ogóle niespodzianką, chyba że chce mnie zrzucić, prawda, ale teraz taka kontra, choć nie rozumiem, czemu to się nie skończyło. Kurde, ale te brawle są trudniejsze niż walki na legendarnym, no powaga, no. <laughs> Ja walczę, nie? Ale zobaczcie, no Edge jest tutaj przekoksem tak naprawdę, ale możemy zrobić tu coś hardkorowego, tylko serio. Chwila dominacji i żeby go rzucić tam. Nie skontrowałem, no i twarzą pierwszą na metalową podłogę tym razem i to jest już początek końca, no Edge. No kurde, ja sobie szedłem po prostu, a on mnie z kopniaka, ale ja też to kontruję. Rany, w jakim kierunku to zmierza? Jawbreaker i dawaj, rzuć go, rzuć go proszę o te barierki, niech się... Okej! No to co? Spróbuję go podnieść, nie obiecuję, że to się dobrze dla mnie skończy, bo może Edge skontruje, ale jest gut kick. Jest wyniesienie Edge'a i czy to będzie powerbomb, czy to... O mój Boże. A może po prostu... Chwila? Co? Ależ przejście 5 second ride! I to raczej nikogo nie satysfakcjonuje, ale Edge jest oszołomiony, co oznacza, że... Hasta la vista! Koniec! No Edge nie przeżyłby czegoś takiego. <laughs> Jeszcze splash! Body splash z 20 metrów! Wreszcie udało mi się to zrobić. Piękny koniec brawlu i cieszę się, że to ja jednak wygrałem. No dobra, turn zrobiony, nawet fanów zyskałem, jestem heelem i co na mnie teraz czeka? A jednak, drodzy widzowie, córki Edge'a zapytały się: tato, dlaczego nie jesteś żadnym mistrzem? Cóż, odpowiedź jest taka, że tata ma teraz ochotę stać się mistrzem Universal i to jest to. Ja tutaj niemiło odpowiadam, może powinien się zająć pasem interkontynentalnym, ale oczywiście ciśniemy dalej. Rywalizacja ma trwać, no i co? Co ty tutaj, że ja jestem straszny w hashtagi? Who's your daddy? O, who's your daddy to tak a propos ostatniego Raw, prawda, gdzie <laughs> Roman Reigns piękne słowo wypowiedział w kierunku Fury. Ale co? Aha, teraz bronię pasa przeciwko <laughs> Sheamusowi, okej, takie europejskie starcie. Jednak rozpoczynamy teraz program z Edge'em. Ale poczekajmy, bo czeka mnie rozmowa z Adamem Pearce'em. Widział, jak rozmawiałem sobie z Edge'em na social media i dał Wspaniały pomysł. Myślę, że we dwójkę będziecie mieli niesamowitą walkę, dlatego jeśli możesz pokonać Sheamusa dzisiaj wieczorem, wtedy twoim kolejnym przeciwnikiem będzie Edge. No spoko, ale to bardziej Edge'owi powinien mówić, prawda? Ja jestem mistrzem i to tak. Okej, więc tak, twój tam ziomek mówi, że może sobie pisać o tym, że chce <laughs> walkę o mistrzostwo Universal i tyle, i boom, i dostaje tę walkę. Wiem, że pomogłeś trenować Edge'owi do jego comebacku, powrotu do ringu. On ci załatwił pracę GM-a, jednak nie spodziewałem się, że będziesz robił wszystko, czego on tylko pragnie, kiedy tylko będzie o to prosił. Zabawne. Byłem w błędzie. I guess he's your dad. <laughs> Okej.
Look, as far as Edge goes, it's no secret that we've helped each other out.
Nie ma tu tutaj żadnych sekretów, że oni sobie nawzajem pomagali.
Got nothing to do with Okay.
No cóż, no oczywiście ja mam tutaj powody, żeby być teraz przeciwko Pearce'owi, przeciwko Edge'owi.
Don't worry.
Spoko. Ladies and gentlemen, the following is for the Universal Championship. Ale czemu Sheamus? No to co przed nami? Obrona pasa mistrzowskiego, kolejna kompletnie z dupy. Mam nadzieję, że pokażę Sheamusowi, gdzie jest jego miejsce, więc tak, coś, o co mnie pytaliście na streamach, no i nie mogłem się po prostu doczekać, by coś powiedzieć na ten temat. Vince McMahon przechodzi na emeryturę i jak głupio to zabrzmi, ja nawet gdy oglądałem regularnie WWE, nie wiem, 5-8 lat temu, ja byłem przekonany, że mimo tego, że miałem 18 lat, 20, 17, zależy od momentu, ja byłem przekonany, że za życia nie zobaczę nikogo innego jak Vince McMahon na tym stanowisku, swoją drogą niezły ruch. Ja byłem przekonany, że Vince jest nieśmiertelny, że on mnie przeżyje <laughs> jako CEO WWE i że tak naprawdę WWE bez niego to jest coś, czego sobie wyobrazić nie możemy. No, kontrowersje, artykuły, brudy sprawiły, że tak jest najbezpieczniej, by Vince McMahon nie był już tak ważną postacią w WWE. Z tego, co czytałem, nadal posiada udziały, jak Freeze w ekipie, prawda? I no mimo tego, że nie jest już oficjalnie prezesem, tak jednak nadal ma tam co nieco do powiedzenia, tak z perspektywy biznesowej. Więc no właśnie. Nie wiem do końca, jak na to spojrzeć, bo ja w końcu aż tak bardzo nie siedzę też w takich tematach giełdowych itp., ale no jedno jest bardzo ważne, że teraz wszystkim, co kreatywne, takim szefem działu kreatywnego będzie Triple H. I to jest akurat coś naprawdę wielkiego, wiadomość, na którą czekało wielu fanów, jak i nawet wrestlerów, ponieważ w wielu wywiadach wrestlerzy mówili, że wszystko mogłoby się kompletnie inaczej potoczyć, na przykład z ich karierą, gdyby to właśnie Triple H, a nie Vince McMahon. Czy tam, kurde, jakoś inaczej się ten gościu od Creative'u nazywał. Tak sędziego nieładnie. Po prostu kto inny zajmował się tymi sprawami kreatywnymi, więc tak naprawdę możemy być wkrótce, nawet nie tyle możemy. Jestem przekonany, jak większość fanów, że będziemy świadkami nowej ery w WWE. Jakiej? Trudno powiedzieć, prawda?
Mam jednak nadzieję, że zobaczymy wiele ciekawych nowych nazwisk, może więcej tego wrestlingu, prawda? Odrobinę więcej brutalności. Trudno powiedzieć, ale społeczność jest dobrej myśli. No nadal jest to szok, że tak w ciągu miesiąca to wszystko o Vince'ie wypłynęło i no co no, kończy się niesamowity rozdział w historii WWE. Tak samo jak no, brutalne były słowa CM Punka w trakcie jego historycznego pipe bombu, prawda? Kiedy to powiedział, że kto wie, może byłoby lepiej, gdyby Vince McMahon umarł i o ile wtedy te słowa były mocne, prawda, bo to jednak to był potężny cios od CM Punka, świetnie mu wyszło wtedy to promo, no jedno z legendarnych tak w historii WWE wrestlingu, tak jednak wtedy ja pamiętam, że wiele osób, która słuchała tego przemówienia CM Punka, no jednak, no taka była prawda. Może nie tyle no, mówienie o śmierci, to oczywiście to chodziło o to, żeby wywołać kontrowersję, ale po prostu chodzi o to, że WWE pewnie bez Vince'a trudno było sobie wyobrazić Celtic Cross? Co do cholery? Czy my zaraz zobaczymy nowego mistrza WWE? Tak jednak po Brogue Kick! Bez Vince'a. To może być kompletnie inny biznes. A teraz jeden, dwa i w ostatniej chwili Damian jeszcze jest w grze, jeszcze nie traci Universal Championship na SmackDown. No to byłby hit, tak zdecydowanie znikąd Sheamus zyskał kontrolę nad tą walką, w końcu on zaczął krwawić. Wiele mocnych ciosów od Damiana dostał, a teraz to on jest bliski wyjścia ze SmackDown jako mistrz i z tego, co widzę, krew też jest na mojej twarzy, więc tak, ja, jeśli chodzi o przyszłość WWE, no to zapatruję się na nią. Nie mogę się doczekać tego, co będzie. Też no teraz w weekend, w sobotę, jeśli dobrze pamiętam, mamy SummerSlam. Ja myślę, że jak już mamy oglądać pierwsze zmiany, to właśnie dopiero po SummerSlam, bo no jeden dzień to za mało, żeby przeprowadzić jakąś <laughs> rewolucję. Ale wydaje mi się, że nadchodzą dobre czasy dla WWE. Uwaga, odbicie od linii, mamy cutter! Mamy teraz cutter! I kto wie, może ja teraz przejdę do finishera, ponieważ ewidentnie Sheamus tutaj pozwolił sobie na za dużo, jednak czy wystarczy? Jeden Wrath of the Lion, czy to będzie coś innego? Zaraz, zaraz! Dla Triple H'a! Pedigree! Oj, my znamy relację Sheamusa z Triple H'em, prawda? Trenują razem na siłowni, rywalizowali między sobą. Teraz, czy ten ruch zabierze szansę życia Sheamusowi? Jednak, chwila, nie, to Damian tak jakby podniósł tutaj Sheamusa, jakby chciał go załatwić czymś mocniejszym. Bardzo ciekawe. Czyżby to była, nie wiem, próba upokorzenia? Moment, moment, bo jest odbicie i to jest, tak jest ten reverse Frankensteiner! No i chyba Damian na to czekał, prawda, żeby wykonać tutaj coś mocniejszego. Wrath of the Lion jest po Sheamusie, no nie ma prawa on tutaj wstać. Jeden, dwa.
Nie, słuchajcie, czasami oczywiście sam przerywam te piny, ale teraz to nie byłem ja. Nieprawdopodobna walka na SmackDown, co za powrót. Może tutaj jakaś interwencja Edge'a najpierw. No na razie się na to nie zanosi, ale zobaczmy, co planuje Damian. Damian nic, a jednak! Jest ten kick i odlatuje Sheamus poza ring. Mamy odbicie od linii, czy Polak wyleci? Tak jest! To jest senton Sheamus. No w ogromnych tarapatach. Oczywiście miał ten swój moment, wykonał Brogue Kick, Celtic Cross znikąd, to nikt się nie spodziewał tych ruchów na tym etapie walki, ale zdecydowanie za szybko wytoczył swoje największe działa i teraz leci, leci tym brzuchem pierwszym na barykady. Nie jest dobrze, prawda? Wrzucony do ringu. Damian teraz chyba chce wejść na szczyt świata. Sheamus obolały. Damian jednak zachęca go do tego, by wstał. I co zobaczymy w arsenale obecnego mistrza? Oj, nieważne, nieważne, to trzeba wyciąć. Uwaga, Damian! Wrath of the Lion i... No co nam? To już koniec być powinien. 1, 2, no i 3. Zdecydowanie przesadziłby Sheamus, gdyby teraz odkopał. Damian zadowolony, bierze pas ze sobą. Szkoda, że nie ma żadnej tutaj interwencji Edge'a, bo jednak mógłby co nieco powiedzieć, ale wiemy jedno. Rozdział z Sheamusem krótki, nieważne, ważne, że zakończony. Teraz czekamy na to, co wydarzy się z Edge'em. Jeszcze poczekajmy, bo gadu gadu z Adamem Pearce'em.
I took care of Sheamus like I said I would, and now your boy has his title match.
Okej, załatwiłem Sheamusa tak jak powiedziałem, że to zrobię. No i teraz twój chłop taśma title match zadowolony?
Actually, I am.
I właściwie Adam Pearce tak, jest zadowolony.
Like I said, I think it's going to be a great match and something, yeah, definitely.
No i kurde, znów na SmackDown ten title match.
This has nothing to do with the fact that you say it one more time.
No, szkoda, kurczę, wielka szkoda, bo jednak za mało jest według mnie tych gal specjalnych, prawda?
This is about giving the devil K. If that's what it's all about, then you know what?
Za mało pay-per-view.
Finally, I agree with you.
No oczywiście będę bronił swojego pasa mistrzowskiego przeciwko Edge'owi, ale czemu nie na czymś specjalnym?
Lucas, are you serious? And I just made
I znów jesteśmy na SmackDown i znów mamy zapowiedź, że teraz czas na walkę o mistrzostwo WWE Universal. Standardowo ja, król, mistrz, jeszcze niepokonany, pewnie zmierzam do ringu. Jestem ciekaw, z jakim theme songiem Edge powróci, prawda? Bo te scenki, które zapowiadały jego powrót, to jednak zwiastowały na coś mrocznego, prawda? Ja jednak mam nadzieję, że usłyszymy jeszcze You Think You Know Me, bo jeśli chodzi o utwory w WWE, chyba mój numer 1. Ale czekajcie, no nie mogę zrobić cięcia, musi być ten najpiękniejszy moment w trakcie tego wejścia. 3, 2, 1. Ale to musi być super uczucie, jak tak wystawiacie te palce i fajerwerki lecą. Zazdroszczę Edge. Nie będę ukrywał, że tak trochę jest to mój dream match, bo jednak pojedynek z Edge'em, jednym z moich ulubionych wrestlerów. Ja pamiętam, jak przeżywałem to, gdy on odszedł na emeryturę. Miałem łzy w oczach, bo to było tak nagłe i nadal nie wierzę, że kurczę, wrócił. Wrócił do tego. Niesamowita jest medycyna i tym akcentem przechodzimy do walki, jednak okej, to nie będzie czysty pojedynek, bo moim celem jest obecnie obicie Edge'a i tak zaczynamy od technicznego wrestlingu, wygięcie ręki, teraz uderzenie, no postarajmy się zrobić naprawdę fajny początek, tak też pozwolę Edge'owi na poobijanie mnie. No i ładna sekwencja, choć szkoda, że nie jesteśmy w stanie chyba zrobić czegoś bardziej popisowego. Unik i blokada. No, w miarę realistycznie się to wszystko zaczyna. Znów taki uppercut, widzimy, że boli Edge'a szyja, dołożenie kolana, tym razem Rated R Superstar już nie uniknął, ale zobaczcie, jak ja już mam tam pasek taki. Moje nogi są obite, o co chodzi? Dlaczego? Co się stało? Przecież nikt mnie nie atakował, żeby coś takiego tutaj miało miejsce. No okej, pokażmy siłę, pokażmy, że ponownie SmackDown opuszczę jako mistrz. No bardzo bym chciał, by ta rywalizacja z Edge'em doprowadziła do tego, że jednak no, zmierzymy się na pay-per-view. Uważam, że dwa takie nazwiska powinny zawalczyć ze sobą na jakiejś dużej gali. Wydaje mi się, że na Raw takim największym rywalem będzie Seth Rollins, jak kiedyś czytałem trochę o tym trybie, więc też musimy poczekać. A ja zastanawiam się, czy patch coś zmienił w tej grze, bo zobaczcie, jak moja postać wygląda, a przecież to ja atakowałem od samego początku. No nieważne! A nawet DDT mi teraz nie siadło. Neckbreaker w wykonaniu Edge'a. I co? Przecież ja zaraz to przegram, on zaraz przyjdzie do Signature, zrobi finishera, a to ja tutaj wymiatałem od samego początku. No niestety, leci krew z mojej głowy po tej serii ciosów, a to nie było nic aż tak bardzo poważnego. Dobra, kontrujemy i mamy to kolano. Edge teraz w tarapatach. Postarajmy się dołożyć jakiś mocniejszy, zwykły, ale efektowny ruch i uwaga, czy to będzie suplex, trochę źle to wyglądało. Broken Arrow, bo tak ten ruch w grze się nazywa i znów unik kolana Edge teraz. Czy wykona któryś ze swoich charakterystycznych ataków? Nie tym razem. Damian będzie German, oczywiście, że tak. Europejska szkoła w akcji, German Suplex. No i co zrobi Edge? Bo widzimy, że tak jakby miał lekkie problemy. Co? Chwila, stój, stój. Cholera. Botch, unik i teraz kontra. Okej, tego dawno nie widzieliśmy w wykonaniu mistrza. German Suplex, ależ potężny ruch. I czy to będzie koniec tak naprawdę? Walka trwa dopiero 2 minuty, bardzo specyficzny przebieg, ale to jest Wrath of the Lion! I czy w tym momencie Damian, co, zabiera pas do domu? Jest nadal mistrzem? Byłoby to bardzo dziwne. 1, 2, no i Edge kickoutuje. Nie jest to niespodzianka, bo to byłoby za krótkie starcie. Edge też za wiele razy w twarz nie dostał, ale widzimy, że Damian ma jeszcze coś w zanadrzu i teraz wymiana ciosów, prawy, mamy clinch w środku ringu, Universal Champion wepchnięty teraz do narożnika. Edge, oj, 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 sędzia leży, a my wiemy, co to oznacza, gdy sędzia leży. Czy będzie jakiś low blow? Nie, to jest clothesline, ale w jakim pięknym stylu Edge tutaj odleciał, jednak czy Damian planuje coś brudnego? Czy on teraz zajrzy pod ring? Czy to będzie krzesło? Czekamy na odpowiednie ujęcie. Tak jest, tak jest. No to jest ciągle ta sama noc, prawda? W tej samej nocy broniłem pasa przeciwko Sheamusowi i teraz przychodzi tutaj Adam Pearce. On zabiera mi to krzesło. Nie chcę pozwolić na to, by...
Edge! Edge teraz wykonał spear! I czy jesteśmy świadkami... Nie no, Adam Pearce, 1, 2, 3, mamy nowego mistrza Universal, nie! Nie, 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 nie tą drogą, nie tą drogą, nie ma szans. Jakim prawem Adam Pearce w tym momencie liczył tutaj do... W taki sposób jestem przywitany, gdy wracam do gry. Nie, to było obrzydliwe. To było obrzydliwe, może ja jestem tutaj heelem, ale to nie był koniec walki na miarę face'a. Nie, to była przesada, tak jak komentatorzy tutaj mówią, jak widzicie te napisy. Adam Pearce nadużył w tym momencie swojej władzy, no i... Że co, że ja w taki sposób tracę swoje mistrzostwo? Tak dzielnie go broniłem. Nie wierzę, sędzia padł. Można już mu kupić trumnę. Co za koniec odcinka, nie. Ta historia zaciekawiła mnie na tyle, że na 100% widzimy się w sobotę, bo pogadamy sobie o SmackDown, pogadamy sobie przed SummerSlam. No i co no? Obietnica, słuchajcie, ten palec. Raz postaram się dotrzymać jej. Raz postaram się jej dotrzymać. Do zobaczenia. Cześć!